Minęło już wiele czasu, odkąd otrzymaliśmy ostatnie instrukcje od Lorda Archimonda. Zbrzydło mi już pilnowanie gnijących zwłok. Co my tu właściwie jeszcze robimy?
Pełnimy nadzór nad tą krainą, Deteroku. Naszym zadaniem jest pozostanie tutaj i dbanie o to, by plaga była w każdej chwili gotowa do działania.
To prawda, ale powinniśmy już byli otrzymać jakieś rozkazy.
Legion został pokonany wiele miesięcy temu. Jak to możliwe, że nadal tego nie wiedzą?
Trudno powiedzieć, ale im dłużej dowodzą, tym gorzej dla plagi.
Co tam się dzieje? Kto?